Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku lekcji plastyki online Sztuka Was szuka. Kochani, dzisiaj taka nietypowa lekcja, ale myślę, że bardzo atrakcyjna. Dotyczyć będzie biżuterii. Ale czy tylko ludzie noszą biżuterię i czy tylko ludzie mogą zdobić się biżuterią? Nie. Otóż dzisiaj będzie temat książki i ona powiedzie nas do świata biżuterii, ponieważ będziemy robić zakładki. Zakładki, które nazywają się właśnie taką biżuterią dla książek. Ten świat, do którego Was zapraszam, jest kolorowy, jest świecący i jak to w świecie biżuterii musi być elegancki, ale tak naprawdę jest on do odwiedzenia dla każdego, i dla młodszego, i dla starszego, i dla zdolnego, i dla tego, komu się zupełnie talent nie ima, <laughs> ale tak naprawdę ma dobre chęci, bo o to w tym wszystkim chodzi. Ktoś powie, że zakładka nic wielkiego, można kupić. Tak, owszem, można kupić, ale myślę, że wykonana zakładka własnoręcznie, podarowana komuś zakładka wykonana własnoręcznie cieszy podwójnie i tak naprawdę to sprawia radość, bo w takiej właśnie zakładce są emocje, jest uczucie, jest jakieś zaangażowanie, wasz pomysł, a niedługo walentynki. To może być świetny też pomysł na prezent walentynkowy dla osoby, którą kochamy, którą szanujemy, dla naszego przyjaciela, przyjaciółki. Zapraszam do tworzenia, ale zanim to troszeczkę historii, jak zwykle. Słuchajcie, wzmianki o zakładkach, jeżeli chodzi o książki, dotyczą już czasów starożytnych, aczkolwiek takie pierwsze zapiski notowane dotyczą już średniowiecza i książki były wartością wtedy same w sobie, ponieważ mnichowie, którzy w zakonach przepisywali te manuskrypty, właśnie pisali te ręcznie gęsim piórem księgi, no naprawdę zdobili je w przepiękny sposób. One były zdobione złotem, inkrustowane były oprawki drogimi kamieniami, więc one były same wartościowe w sobie. I tutaj można powiedzieć żartobliwie, że na szczęście zakładki istniały i właśnie służyły do tego, żeby zaznaczać jakąś stronę i pewien rozdział, na którym zakończyliśmy nasze czytanie, ponieważ taki mnich jakby się dowiedział, że jakiś możnowładca, książę czy szlachcic zagina te kartki, tak jak zwykliśmy to robić co niektórzy, zagina te kartki książki, no dostałby zawału po prostu. Te drogocenne książki, w które są opracowane, które tyle czasu go kosztowały, bo takie książki, muszę powiedzieć, pisano i przepisywano po prostu latami.
Słuchajcie, chciałam Wam teraz zaproponować kilka takich zakładek. Na koniec pokażę jeszcze takie przykłady, które mam nadzieję Was zainspirują, bo o to chodzi w tych zajęciach po prostu, o inspirację. I pierwszą taką zakładką, którą chciałam Wam pokazać, jest taka właśnie zakładka bardzo taka bajkowa, ale dla dzieci, ale też i starszych, ponieważ ja uważam, że jeżeli takie zakładki naprawdę dostałabym od osób bliskich, bardzo, ale to bardzo bym się cieszyła. Mam tutaj przygotowany już taki właśnie format. Tutaj już wycięłam takiego kotka. Tu mam taką trochę złośnicę, panią Zając, Japonkę. Tu jest misio, ale no myślę, że pokażę Wam, na czym to polega, po prostu wycinając taką zakładkę. Zakładkę, tutaj znacznik, bo ich może być bardzo dużo. Możemy sobie zaznaczać teksty, które nas interesują. Oczywiście nożyk, jeżeli chodzi o drobne elementy, równa się pomoc rodzica albo po prostu ostrożność. O tym będę cały czas przypominać, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Oczywiście tutaj ten biały element, który jest, jest do wycięcia. Musimy go usunąć i żeby to było właśnie zrobione estetycznie i prawidłowo, robię to nożykiem. Powiem Wam szczerze, że bardzo fajne są, w tej chwili ich nie mam, ale nożyczki takie, które używamy do paznokci. Jak sobie kupicie i sprawicie takie nożyczki i będziecie mieli tylko do swoich funkcji właśnie takich plastycznych, artystycznych, to będzie bardzo fajnie. Moje zostały w teatrze, ale czekają tam na mnie i ja tutaj no nie mam problemów właśnie z nożykiem i z operowaniem nożykiem, z wycinaniem, więc tutaj myślę, że jakoś sobie poradzę. Zobaczcie, że tutaj już wycinam te elementy. Coś mi się tutaj już kształtuje i kręci. Oczywiście do Was należy pomysł i to, jak Wy podejdziecie do tego, bo jest wiele bajek, wiele takich przedstawień, filmów, Waszych bohaterów, ulubionych komiksów, więc naprawdę Wy tutaj możecie dać światełko zielone do tego, żebyście tworzyli, wymyślali i naprawdę zilustrowali całą Waszą albo wycieczkę gdzieś na wakacje, albo bo to mogą być i samochody, i mogą być jakieś rakiety. No tutaj może być wszystko. Ja już nie chcę mówić i wymieniać wszystkich elementów, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o zakładki, one mogą być robione z wszystkiego. Z włóczki, z papierów, z kolorowych kartoników, z jakichś takich bibelotków, z pewnych cekinów. Jak sami widzicie, ja tutaj przygotowałam się solidnie. Mam tutaj całe zestawy wszystkich elementów, które gdzieś tam poszperałam i wyciągnęłam z mojego biurka i myślę, że Wy też większego problemu z tym nie będziecie mieć. Po prostu poszukajcie, usiądźcie i zobaczcie, co tam macie. Wyciągnijcie wszystko, złóżcie i to się Wam na pewno przyda. Tworząc jakąś zakładkę, wpadacie na kolejny pomysł i kolejny i zobaczycie, jaka to będzie frajda, zabawa i fajne spędzanie wolnego czasu. Zobaczcie, i to już są moje właśnie zakładeczki, takie animowane. Spójrzcie tylko, jak one będą ładnie wyglądać. Jeżeli sobie zaznaczę jakąś stronę, mam nadzieję, że to będzie widać. Stronę, która mnie interesuje, albo stronę do lektury, gdzie pani wiem, że będzie pytała odnośnie jakiegoś zagadnienia. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Żartobliwie, zabawnie, ale też bardzo, bardzo fajnie. Kolejną taką propozycją, którą chcę Wam pokazać i namówić, to jest taka zakładka vintage, ja to nazywam, czyli taka zakładka może troszeczkę w takim stylu retro, która będzie świetnym prezentem dla mamy, czy też rewelacyjnym prezentem dla naszej babci. Mam tutaj takie, słuchajcie, troszeczkę kulinarne przyrządy. To są takie dekoracyjne do muffinek, do ciasteczek, elementy, które też wykorzystam właśnie w mojej zakładce. I widzicie, że by robić pracę plastyczną, nawet trzeba sięgnąć do zbiorów kuchennych. Ja tutaj sobie, nie wiem, tak na bieżąco teraz wszystko, zobaczcie, myślę, ale ładnie będzie to się mi komponować. Oczywiście Wy możecie sobie tutaj przymierzać, gdzieś tam wymiary robić, ale ja tylko chcę być takim motywatorem do tego, żebyście w ogóle zaczęli robić, do tego, żebyście odeszli od komputerów, odeszli od telefonów i zobaczyli, że istnieje inny świat. I niekoniecznie tutaj każdy musi posiadać jakieś specjalne, specjalne uzdolnienia, ale po prostu chęci. Uważam, że w sztuce, w plastyce liczą się też chęci. Zobaczcie, to już samo w sobie jest ładne, prawda? Tu trochę nam odstaje, ale o to właśnie mi chodzi. Mam tutaj jakieś takie naklejki, znaczy może nie naklejki, ale jakieś takie rzeczy, które są chyba do dekupażu, o ile pamiętam. Ale mówię, Wy możecie naprawdę zrobić tutaj bardzo wiele i liczę na to, że po prostu Wasza wyobraźnia nie będzie Was ograniczać i wykorzystacie wszystko, co posiadacie w swoim zapleczu. Zobaczcie. Jeżeli mama taką czy babcia dostanie jeszcze tutaj z tyłu, może być jakaś dedykacja, wierszyk czy życzenia, no jest to miłe, ale nie potrzeba jest jakichś specjalnych znowu wydarzeń, żeby obdarować kogoś bliskiego, także taką zakładkę możecie wykonać po prostu tak sobie i podarować komuś. Tutaj jest taka vintage propozycja kolejna, które Chcę Wam pokazać, pochwalić się i zainspirować. Słuchajcie, kolejną propozycją będzie wykonanie takiej prostej, ale naprawdę prostej zakładki ze sztywnego kartonika. Spójrzcie, ja mam tutaj granatowy kartonik, zginam go na pół, jest on bardzo prosty. Mam tutaj taką srebrną tasiemkę, odmierzam sobie taki kawałek, żeby nie marnować. Przypominam o tym, że byście też nie wycinali jakichś elementów zawsze ze środka kartki, tylko gdzieś tam z boku, ponieważ potem wszystkie te elementy, no to jest ekologiczne po prostu i dbamy i o środowisko, uczymy się szanować rzeczy, także myślę, że to się każdemu z nas przyda. Spójrzcie tylko, jak to ładnie wygląda. Nie wiem, czy widzicie ten błysk i właśnie tą nutę biżuterii w tej zakładce. Zobaczcie, jaki piękny. Prosta zakładka, prosty element, a jaki śliczny. I teraz zobaczcie, jeżeli ja czytam gdzieś sobie, tak, zaznaczam ten fragment i mam przepiękną zakładkę. No jest ona śliczna sama w sobie, zobaczcie. To jest kolejny element. Natomiast jeżeli chodzi o te właśnie trójkąty, zaraz pokażę, jak zrobić taką zakładkę. Zobaczcie, że ona też jest bardzo pomysłowa. Tutaj oczywiście ilustrowana może być, co Wam do głowy, jaki temat przyjdzie i motyw. Ja tu zrobiłam takiego liska, chytruska, zachłannego na czytanie, ale mam nadzieję, że Wy też tutaj zrobicie fantastyczne zakładki. Zobaczcie, że to naprawdę jest, można nazwać taką zakładkę biżuterią. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Szlachetnie wygląda tak jak najdrogocenniejsze klejnoty. Zaraz Wam powiem, jak to wykonać. Będziemy potrzebować do tego kartkę papieru. Ja tutaj sobie wezmę taki niebieski kartonik. Wycinamy z niego kwadrat, tak? Kwadracik. Przepraszam, ale nie mówię, bo liczę teraz tutaj centymetry. I teraz, żeby wykonać, tu jest oczywiście format większy, ale żeby wykonać właśnie, to zginamy na pół. I tak jak w takim zwykłym origami, zginamy teraz rogi do góry. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że XVIII i XIX wiek to zakładki funkcjonowały w formie tasiemek i takich, które znamy właśnie z dzisiejszych kalendarzy i notesów. Natomiast lata 60. XVIII wieku to rozwój włókiennictwa i wtedy właśnie Wyrabiano takie zakładki tkając je, także one były na pewno bardzo, bardzo ciekawe, ale wyparł je po prostu papier, wszechobecny karton, który i wynalazek celulozy, który po prostu wszedł na rynek i był bardziej opłacalny, bardziej pewnie ekonomiczny, no i po prostu tak to się podziało. Oczywiście o historii papieru, jeżeli sięgniecie do poprzednich lekcji plastyki, to było przy okazji pudełek, kartonów ozdobnych. Spójrzcie tylko, tutaj ten róg zaginam znowu w moją stronę do środka. I teraz rogi, które tutaj mi zostały, zaginam właśnie do środeczka za ten margines, tworząc taką kieszonkę. I zobaczcie, że już taka kieszonka ładnie ozdobna jest. Teraz wystarczy przykleić jakiś drogocenny klejnot albo ładną naklejkę i naprawdę możemy sobie fajnie zaznaczyć tekst, który będzie potrzebny mi na przykład kwiatuszki na biologię albo geografię. Widzicie, to jest naprawdę prosta forma estetyczna i naprawdę warta polecenia każdemu. Moi drodzy, takie zakładki mają wiele funkcji, bo ktoś powie, no taka zwykła zakładka, co ona takiego ma w sobie. Ale patrząc właśnie na ten rys historyczny, jak ona idzie przez nasze życie gdzieś z naszymi książkami, czyli gdzieś zaznacza też w pewien sposób naszą wiedzę i rozwój taki umysłowy, to muszę Wam powiedzieć, że takie zakładki mają wiele funkcji, ponieważ funkcja przede wszystkim użytkowa, tak, zaznaczamy po prostu jakiś fragment tekstu, oczywiście, ale jest też funkcja emocjonalna, czyli zakładki takie, które niosą za sobą emocje, które niosą za sobą jakieś wrażenia, jakieś wspomnienia. To są też zakładki, które kupujemy na przykład gdzieś na wycieczkach, kojarzą nam się z wyjazdem na wakacje, z jakąś pierwszą randką, z jakimś takim wydarzeniem fajnym, ze zmianą, nie wiem, mieszkania, no cokolwiek, coś, co nam się po prostu wiąże z jakimiś, mam nadzieję, dobrymi po prostu emocjami. Oczywiście takie zakładki mają też funkcję dekoracyjną, czyli są funkcją taką pełnią zdobienniczą, bo tak jak mówię, o to nam dzisiaj chodzi, żeby pokazać Wam zakładki, które są po prostu przepiękne i są takie bardzo dekoracyjne i posiadanie takiej ładnej zakładki, no jest tak jak posiadanie ładnego pierścionka. Oczywiście zakładki mają jeszcze funkcje reklamowe, to znaczy idąc gdzieś do sklepu, czy kupując książkę jakąś, często już mamy zakładkę w środku, która na przykład reklamującą tę książkę, albo to wydarzenie, albo jakieś spotkanie. I też dostajemy często takie na przykład reklamy albo prewencyjne informacje na zakładkach, to znaczy na przykład z ośrodka ruchu drogowego są tam jakieś wypisane regułki związane z ruchem drogowym, ze znakami. Mamy też zakładki, które są takie edukacyjne, to znaczy małe ściągi, <laughs> nie polecam, ale warto taką mieć, żeby sobie po prostu gdzieś zaglądać i przypominać. Nie namawiam do ściągania, ale Wiem, że życie jest życiem i pewnie każdy tego będzie kiedyś próbował. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o funkcję zakładek, na pewno są jeszcze zakładki kolekcjonerskie, czyli takie, które po prostu zbieramy, wychodzą z jakiegoś, tak jak znaczki pocztowe, z okazji jakiegoś wydarzenia, z okazji jakiejś wielkiej imprezy, z okazji takiej, że one są pewnym trofeum, to znaczy są one, otrzymują je dzieci czy dorośli z okazji wygranych konkursów w jakichś zawodach czytelniczych na przykład, czy też sportowych. To są też takie gadżety, które po prostu upamiętniają i ktoś je może kolekcjonować. Także zachęcam do tego, żebyście tworzyli takie zakładki, bo niby zwyczajna rzecz, a jak się okazuje, wcale nie jest taka zwyczajna. Chcę Wam teraz pokazać kilka takich pomysłów, które wykonałam troszeczkę wcześniej. Mam nadzieję, że one będą taką zajawką do tego, żebyście po prostu ruszyli w świat zakładek i biżuterii dla książek i naprawdę pochylili się nad tym tematem, bo dosyć tych komputerów i po prostu przechodzimy do działania. Zobaczcie, tutaj mam taką też z gotowych elementów, dorysowałam tylko długopisem kolorowym właśnie taką zakładkę wykonaną już z takich elementów gotowych, ale no mówię, tutaj też Wasz pomysł, Wasza inwencja się liczy. Kolejną taką zakładką jest forma takiego kotka i tak naprawdę nikt nie powiedział, że one są tylko przypisane dzieciom, ponieważ ja w głębi ducha zawsze jestem dzieckiem. Mam nadzieję, że będę do późnej starości, bo lubię takie rzeczy i szanuję i spójrzcie, jak to może być ładnie, jak się prezentować, tak? Spójrzcie, tutaj jeszcze mam wykonaną taką zakładkę. Odłożę książkę, zakładkę, która wykonana jest w bardzo prosty sposób. Gotowe tasiemki takie właśnie przyklejane, metalizujące z jednej i z drugiej strony, a zobaczcie, jak ona szlachetnie wygląda i fantastycznie. Oczywiście liska już widzieliście wcześniej, to jest taka narożna tak zwana. Możecie wykonywać też pomponiki, frędzelki. No tutaj mam pomponik właśnie i takie różne elementy, które są bardzo ozdobne. Zobaczcie, że tutaj wykonałam właśnie taką zakładkę, taką indiańską <laughs> troszeczkę, właśnie z takim pomponem i myślę, że to jest fajna rzecz i fajny podarunek dla kogoś, kto taką rzecz otrzyma. Tutaj jeszcze też jest w podobnej stylistyce, ale powielona właśnie takiej forma piórka, naklejana na kolorowe kartony i wycinana i wycinana. Jest bardzo sztywna, fajna i też można super zaznaczyć jakiś rozdział w książce. Zobaczcie, ile pomysłów jest i jak można tutaj wiele rzeczy powiedzieć o prostej zakładce, o której takiej rzeczy, która gdzieś na co dzień z nami żyje i tak naprawdę o niej nie myślimy. Tutaj wykorzystałam, tak jak w XVI <laughs> wieku, sznureczek, dawniej były to tasiemki i spójrzcie, mam jakiś gotowy taki element kluczyka i też on świetnie może zaznaczyć nam Rozdział w książce, czy tam, gdzie skończyliśmy czytać i widząc taki kluczyk na biurku mówimy, aha, to jest klucz, książka jest kluczem do naszej wiedzy. Warto czytać. Dlatego zachęcam też wszystkich do tego, żeby nie tylko w czasach pandemii, ale w ogóle, żebyśmy wrócili do rozrywki, jaką jest czytanie i do czasu, który spędzamy właśnie przed komputerem, przed telewizorem, żebyśmy zamienili po prostu na książkę. Zobaczcie, tu jeszcze taka kolejna forma, taki mój pomysł. I tu jest malowanie, tutaj farby akwarelowe, naszkicowane książki, półka z książkami. Myślę, że też fajnie sobie taką zakładkę wykonać. Można jeszcze ją polakierować i jest po prostu jak ze sklepu. Proszę bardzo. Kolejny pomysł, zobaczcie, to jest taka też, jak widzicie, elementy, no gdzie jakiś pomysł taki troszeczkę tu jak mundur wojskowy, <laughs> ale myślę, że jest też ciekawa i też bardzo ładnie prezentuje się w książce i książka taka stojąca na półce gdzieś przypomina nam, że byśmy przeczytali i skończyli tę powieść. Tu jeszcze prosta forma właśnie takiej zakładki, wykonana metalizującymi długopisami. To jest takie wzory, które nam się z tymi mandalami obecnie bardzo popularnymi kojarzą. Słuchajcie, zachęcam, bo to jest naprawdę forma relaksu, forma spędzania inaczej wolnego czasu, albo też takiej terapii, odejścia od tego wszystkiego, co się dzieje, od tych wszystkich zmartwień, od tego strachu, zgryzoty i po prostu znalezienie sobie takiego małego kawałka świata artystycznego, niezależnie od tego, czy naprawdę jesteśmy jakoś artystycznie uzdolnieni, bo tak naprawdę wszyscy mamy w sobie jakąś żyłkę artystyczną, tylko wystarczy usiąść, porobić coś i zobaczyć, czy to nam się udaje, czy to nam się podoba i być po prostu ze sztuką za pan brat. I tutaj już przechodząc do ostatnich propozycji, zobaczcie, tu jest tak humorystycznie, to jest taka czas na herbatę, czyli czas na książkę. Taka forma właśnie filiżanki, którą pokolorowałam, wycięłam, przykleiłam tasiemkę. Jest taka herbata do zaparzania. To też świetnie wygląda i zobaczcie, jak można fajnie zaznaczyć sobie książkę. Jak ona będzie wyglądała na półeczce z taką właśnie herbatą. I tutaj, jeżeli chodzi już o biżuterię dla książek, no spójrzcie, tu jest taki mój pomysł już ostatni, bo on się ewoluują te pomysły w mojej głowie i naprawdę mogłabym dzisiaj zasypać, ale to nie o to chodzi, żebym Wam pokazywała wszystko, co w mojej głowie siedzi. Po prostu ma być to jakiś impuls do tego, żebyście też pomyśleli, też pobawili się, może wykonali coś podobnego, a potem zobaczycie, że te pomysły po prostu same Wam do głowy będą przychodzić. Zobaczcie, że to jest naprawdę taki prosty element, gdzieś jakiś taki paw, który dawno wykupiłam sobie gdzieś tam w sklepie, można to też narysować. Dokleiłam jakieś takie szlachetne perełkowe cekinki.
Nalepeczki i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jeżeli ktoś dostałby taki prezent, myślę, że byłby bardzo zadowolony, a zresztą Wy też, myślę, że zaznaczając sobie taką zakładkę książkę, będziecie też miło wspominać czas pandemii po prostu i tego, że można było pracować w domu, że praca się taka artystyczna opłaca, bo tak jak mówiłam, ma ona wiele aspektów, wiele pozytywnych czynników, o których nie myślimy na co dzień, ale ona naprawdę bardzo dobrze wpływa. Zachęcam wszystkich, tak osoby starsze, tak i osoby młode, i te bardzo młode do aktywności takiej twórczej. Zachęcam, polecam, na dzisiaj kończę, nie przedłużam. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się za 2 tygodnie. Do widzenia, pa pa!